Witajcie na kolejnym live'ie. Nazywam się Joanna Małolepsza-Mitko, jestem psychologiem transportu. Dzisiaj opowiem Wam o, o tym, co pytacie, o, odpowiem na najczęściej zadawane pytania przez Was w temacie badania M P U. Też przygotowujemy dla Was taką listę, może będzie tych pytań sto, czyli listę najczęściej zadawanych pytań. I chcę stworzyć taki dokument, być może to będzie w formie e-booka, takiej książki online w wersji P D F, gdzie będziecie sobie mogli te najczęściej zadawane pytania i odpowiedzi na nie czytać. Póki co opowiem Wam o, o tym, o co pytacie, czyli tutaj mam na myśli, jak jest wykrywanie ze śliny narkotyków. Po jakim czasie można wykryć ze śliny obecność tych narkotyków, różnych narkotyków. Też nagrałam na ten temat krótkie wideo, ale myślę, że warto sobie też o tym teraz powiedzieć. Jak masz jakieś pytania w temacie badania M P U czy odzyskania uprawnień w Niemczech, to możesz do nas napisać na WhatsAppie na przykład i wtedy będziemy oddzwaniać. Już szukam ten materiał, który tutaj przygotowałam. Um. Więc to jest ba- bardzo ważny ten materiał. Często o to pytacie na różnych platformach, dlatego żeby nie było też wątpliwości, to też tą wiedzę Wam tutaj przekazuję. Czyli test narkotykowy ze śliny jest testem immunochromatograficznym do jakościowego wykrywania narkotyków. I mamy, że tak powiem, różne te narkotyki i obecność tych narkotyków w ślinie różnie się utrzymuje w zależności od rodzaju narkotyków, w zależności od tego, jaką da- jaka dawka została przyjęta, w zależności od tego, jaki jest albo był Twój styl, częstotliwość spożywania danych narkotyków, czyli jak często, w jakich ilościach, w jaki sposób był przyjmowany ten narkotyk, czy doustnie, czy donosowo.
Metabolizm, tak? Jakby tutaj to są bardzo takie kwestie indywidualne, jak również twój stan zdrowia, twoja waga. Co jeszcze? No i przedstawię Wam teraz te wyniki. Tutaj najdłużej wykrywalna jest amfetamina. Od momentu zażycia. Może ona być wykryta ze śliny nawet po dwudziestu do pięćdziesięciu godzin. O, jakiś helikopter leci, więc mogę być gorzej słyszana. Poczekamy chwilkę. Teraz y, najczęściej, to pytanie najczęściej pada, bo chodzi o marihuanę i w związku z legalizacją marihuany to to, to pytanie jest y, coraz częstsze. Jak długo wy, y, można wykryć ze śliny ten narkotyk, czyli marihuanę lub haszysz? No i tutaj um, te badania nam pokazują, że y, przez około czternaście godzin, tak, może być to wykryte. Ale wiadomo, kwestia też tych indywidualnych czynników. Mm. Kolejne morfina i heroina dwanaście do dwudziestu czterech godzin od momentu zażycia, kokaina dwanaście do dwudziestu czterech godzin. Przygotuję też dla Was, przygotujemy taką tabelę z zestawieniem tego, żebyś to wszystko miał tutaj. Możesz sobie wtedy zapisać, będziesz mógł sobie zapisać ten, tą tabelę, że w razie jak ktoś będzie pytał, no to ty już tą wiedzę masz, albo może to będzie przydatne dla ciebie. Um, ja sobie też notuję zawsze pytania od Was, bo później mam super materiał na wideo, poczekajcie. Um, W Berlinie dzisiaj bardzo ciepło, trzydzieści stopni. Da, dajcie znać, skąd oglądacie tutaj tą transmisję, skąd jesteście. Łyk kawy i lecimy dalej. W jaki sposób pan Piotr? Pan Piotr chyba wczoraj też, nie wczoraj czy przedwczoraj też był na transmisji na żywo, a ja tą transmisję tutaj tak robię bardzo spontanicznie. Już czytam.
W jaki sposób i czy w ogóle jest Pani mi w stanie pomóc? Szkolenie mam za sobą dwa razy w zdaniu M P U. W Bremen graniczy chyba z cudem i jest możliwość zdania lub może jest jakaś rada na pozytywny wynik. Na pozytywny wynik. Panie Piotrze, tak, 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 ja pamiętam, pan wczoraj też był. Czyli dwa razy niezdane badanie M P U. Raz pan chyba się przygotowywał i teraz też jest pan w przygotowaniu, jak dobrze pamiętam. W jakimś przygotowaniu z psychologiem mam na myśli, z psychologiem transportu. Na ten temat też jest live zapisany na, na, na YouTubie, czyli niezdane badanie M P U i co dalej. Taki tytuł live'a. Jak pan sobie wpisze też na, na YouTube Malolepsza Praxis, tam w live'y są zapisane i z panią chyba psycholog Natalią Bogusz razem rozmawiamy też na ten temat. Bo ten temat jest złożony bardziej, bardziej złożony. No ale już tłumaczę. Bo też jakby każda niezdana, niezdane badanie M P U, każde kolejne podejście, które kończy się negatywnym wynikiem, powoduje, że coraz trudniej to badanie zdać. A dlaczego tak jest? No bo jakby to też zależy od tego, czy ten negatywny wynik badania M P U, czy on został wysłany do Begutachtungsstelle. Jeżeli tak, to znaczy, że te dokumenty trafią z powrotem na kolejne badanie M P U i psycholog będzie miał do tego wgląd. Czyli no, mieliśmy pytania od psychologa, ym, odpowiedzi, tak, ym, wynik był prognoza negatywna, jeden raz, drugi raz. Jeżeli psycholog czyta to, ma wgląd w te akta i jak ma, to czyta na sto procent, tak? Psychologowie przygotowują się na to badanie M P U, czytają te akta, no i pytają, dopytują, jakby pytają o te pytania, które wcześniej były zadawane. Jeżeli ma wgląd w te akta, jeżeli te akta, te Gutachten były wysyłane do Begutachtungsstelle. No i wtedy trudniej jest nam się wybronić z czegoś, co spowodowało ten wynik negatywny. A jeżeli jeszcze nie wiemy, dlaczego był negatywny, no to jakby kolejne podejście No, będzie też coraz trudniej. Chyba że omówimy to wszystko, ten zalecenia psychologa, ten cały Gutachten, jeden i drugi, albo tylko drugi, w zależności co tam jest w tych aktach dostępne. Chyba że to omówimy, zrozumiemy i ten proces zmiany zajdzie, czyli będzie to przygotowanie z odpowiednim psychologiem. I dziewięćdziesiąt procent około, tak, naszych klientów po naszym przygotowaniu zdaje to badanie. Ale znam historię, tak tutaj czy pan Piotr, czy inni osoby, one po prostu mm, wydaje im się, że jak są w przygotowaniu, no to zdają, zdadzą. Ale to nie chodzi, żeby być w jakimś przygotowaniu, tylko chodzi o to, żeby być w odpowiednim przygotowaniu. A co to znaczy odpowiednie przygotowanie? No bo to też jest ciekawe pytanie. Co to jest takie odpowiednie przygotowanie? No to przede wszystkim numer jeden, to to najważniejsze kryterium. Do, jeśli zgłaszacie się do jakiejś tam firmy, do instytucji, tak, w sensie do gabinetu, do psychologów, którzy zajmują się tym na co dzień, mają doświadczenie, no to to musi być psycholog transportu, czyli Fachpsychologe für Verkehrspsychologie, czyli musi być ktoś, kto się zna na specyfice przeprowadzania tych badań i jak to się odbywa, musi znać kryteria diagnostyczne. To tutaj musi być zaprzyjaźniony wręcz z tymi kryteriami diagnostycznymi. To jest czwarte Auflage. Musi znać te przepisy e, i wiedzieć, jakie są wymagania psychologa na badaniu M P U. Jeżeli to jest jakiś doradca, albo nawet psycholog, ale no nie ma tego doświadczenia, to nie poprowadzi Was dobrze przez ten proces. A, a jeżeli jeszcze dostaniecie jakiś gotowy zestaw pytań i odpowiedzi i ktoś Wam mówi, że Wy y, dzięki temu zdacie badanie, albo y, jeżeli to będzie zrobione jakoś szybko to przygotowanie, w trzy miesiące czy ileś, to też zależy właściwie, czy, y, dlaczego jest to skierowanie na badanie M P U, powód skierowania, no to jakby te szanse są niewielkie na pozytywny wynik. Ym, no, więc jakby tu nie ma żadnych cudów, jeżeli chodzi o to, czy ja pójdę do tego ośrodka, w Bremen graniczy z cudem, to raczej bym nie szła w tym kierunku, bo to nie jest kwestia Begutachtungsstelle. Oni tam działają też zgodnie z tymi kryteriami, z tą książką, z niczym innym. Mają schemat rozmowy. Ja nie mówię, że mają każde pytanie im jakby zestaw pytań, tylko mają schemat rozmowy.
Te, te całe instytucje, te Begutachtungsstelle, one są też nadzorowane przez instytucje wyższe i sprawdzają tam y, przebieg, tutaj taką zgodność z tym zasad, z zasadami, z regulaminem, sprawdzają tą zgodność, czy wszystko przebiega zgodnie z tutaj z tymi kryteriami, z innymi zarządzeniami takimi wewnętrznymi. Także nie ma tu jakichś przypadków. A psycholog, który jest z wami na badaniu M P U, no to żeby on mógł tam być i przeprowadzać z wami te badania, to on musi mieć setki godzin pracy albo pod nadzorem specjalisty, jeżeli jest początkującym. Często są to osoby, które mają kilkuletnie doświadczenie, kilku czy kilkuletnie, więc tam nie ma przypadków, tak? Jakby to nie jest związane z ośrodkiem. Owszem, są ośrodki, gdzie no, psychologowie może są tacy bardziej uszczypliwi albo bardziej prowokujący, też z takimi <laughs> historiami klientów się spotkaliśmy. Tutaj w Berlinie ja mam bardzo dobre doświadczenia, ale to nie znaczy, że w Berlinie, jak ja znam te instytucje, to że tutaj jest łatwiej zdać. Nie, to nie chodzi, że to w ogóle nie jest związane z miejscem, tylko to jest związane z tobą. Z tobą, z twoim przygotowaniem, z twoją zmianą lub brakiem zmiany. Musisz jakby wziąć tą odpowiedzialność na siebie i dowiedzieć się, dlaczego te wyniki są negatywne. Czy to wiesz, czy tego nie wiesz, czy ktoś ci to wytłumaczył. Ty musisz to rozumieć. Jakie twoje wypowiedzi podczas rozmowy z psychologiem, czy podczas rozmowy z lekarzem, czy co tam jest w tym Gutachten, co spowodowało, że nie rozwiałeś wątpliwości co do twojej dalszej bezpiecznej jazdy. Także, ym, także to jest, yy, to jest taka podstawa. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie. Ym, no, jeżeli ktoś słabo mówi po niemiecku, ostatnio mia- miałam też refleksję tutaj taką z panią psycholog. Jeżeli słabo ktoś mówi po niemiecku, ja mówię dobrze po niemiecku, tak? Ale jakbym szła na takie badanie M P U, to ja też bym sobie wzięła tłumacza. Nie dlatego, że no dogadałabym się, bo już zdawałam różne egzaminy, takie bardzo trudne, specjalistyczne w języku niemieckim, ale po to bym wzięła psychologa, żeby w ogóle nie musieć mieć jakiegoś jeszcze trudności związanej z myśleniem w tym języku, bo mi jest trudniej w tym języku myśleć niż w polskim. Jeżeli język polski jest twoim ojczystym językiem, no to wiadomo, że No, że to jest naturalne, że chcemy mieć tego tłumacza i, i to zalecam naprawdę tutaj większości osób, żeby tego tłumacza mieć, mm, bo po co mamy się jeszcze tam zastanawiać, a co ten psycholog miał na myśli, albo tak z kontekstu, no trzeba tutaj naprawdę dobrze tym językiem władać. To musi być nawet na takim poziomie języka ojczystego, czyli C jeden, C dwa, wysoki poziom, gdzie wtedy czujemy się naprawdę swobodnie, naturalnie i rozumiemy te zagadnienia. No, dlatego bardzo dobrze tutaj ten, ten tłumacz, a jeżeli ktoś Wam odradza tłumacza, to tutaj bardzo ostrożnie proszę z tym. Też takie historie słyszałam naszych klientów, że no ktoś im odradził, nie wiem czy w Begutachtungsstelle, czy gdzie, czy Führerscheinstelle, że po prostu nie wziął tego tłumacza, bo myślał, no w pracy się dogaduję, to tam też się dogadam. Mm-mm. Nie. Sytuacja badania M P U to nie jest taka sytuacja języka powszechnego, takiego codziennego. To jest sytuacja, tak jakbyś szedł na terapię do psychologa. No to nie wiem, może możesz sobie to wyobrazić, tak? Są zadawane pytania o twoją przeszłość, o każdy tam szczegół z przeszłości, o e, musisz też umieć opowiedzieć o tym, wyrazić siebie, o swoich motywach, powodach przeszłości, mm, zmianie, co się wydarzyło, jak to się ta zmiana dokonała, kto ci w tym pomógł, jakie narzędzia ci w tym pomogły, co ty stosowałeś. Także tutaj no, ten język jest bardzo ważny. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, bo tutaj na live'ie no trudno e, tak jeden na jeden sobie um, to zrozumieć, tą całą historię. Dlatego napiszcie do nas na WhatsAppie, zapraszam, tak? Numer jest podany w, tutaj w opisie, w profilu. Napiszcie na WhatsAppie, o co chodzi, kim jesteście, tak? I pani psycholog w wolnym czasie, bo też ma sesję, też ma zaplanowane, ona oddzwoni do Was po prostu w wolnym czasie, przeważnie to jest tego samego dnia, albo napiszcie też, kiedy prosicie o kontakt, kiedy jesteście dyspozycyjni, w jaki dzień, w jakich godzinach, to wtedy pani psycholog się też dopasuje do waszego grafiku, do waszego planu dnia. I pierwsza ta rozmowa jest bezpłatna. Też przypięłam rolkę, tak, takie krótkie wideo tutaj na TikToku, co oferujemy w ramach tej bezpłatnej konsultacji, no żebyś wiedział, Czego się spodziewać? Jeżeli chodzi o taką już analizę dokumentów, czyli stwierdzenie, dlaczego na przykład było negatywne Gutachten, albo czy w ogóle muszę przystępować do badania M P U, czy tutaj, nie wiem, chcę się odwołać i czy to ma sens, od, chcę się odwołać od decyzji. No różne mamy tutaj um, historie osób, które dzwonią i żeby to wszystko um, móc dobrze doradzić, no to to wymaga już dalszej pracy, czyli analizy tych dokumentów. Tak, my po prostu musimy dostać te dokumenty, musimy je przeczytać, no i zrozumieć też ten cały sens, żeby móc Wam dobrze dalej um, powiedzieć, tak? Jakie są nasze zalecenia albo jakie macie możliwości i Wy wtedy, mając tą wiedzę, możecie <clears throat> łatwiej podjąć decyzję, co dalej. Albo nie podejmować decyzji, no bo też możecie się wstrzymać od dalszych działań. Jest wiele osób, które, no, jeżeli dowiadują się, ile to wszystko kosztuje, ile to wszystko trwa, czasami nie są gotowi, żeby zmienić styl konsumpcji, tak? Nie są gotowi na, na to, żeby zaprzestać na przykład zażywać danych substancji, no to, to sobie dają spokój i powiedzmy oddzwaniają, kontaktują się z nami za pół roku, za rok. No tutaj bardzo indywidualnie jest to rozpatrywane. Dobra, czyli tak, mm, czyli tak, pamiętajcie, y, jeżeli chodzi o y, czas wykrywania narkotyków ze śliny, to już będziecie wiedzieć, że marihuana i haszysz utrzymuje się około czternastu godzin od momentu zażycia tego narkotyku. Ale ten czas może być różny, może być krótszy lub dłuższy, w zależności od indywidualnych takich czynników różnych, jak jak często spożywaliście w przeszłości, ile, jakie ilości były spożywane, albo jak, jaka była spoży-, spożyta ilość w momencie tego badania, czy tam przed tym badaniem. W jaki sposób tutaj no, ta, ta substancja była podawana, tak? Czy doustnie, czy, czy poprzez palenie, tak? Wziewne. I od waszych indywidualnych tutaj takich rzeczy jak wa-, wasza waga, waga, czyli masa ciała, metabolizm, no. No i też substancje towarzyszące na przykład, czy było to łączone z innymi substancjami, to wszystko ma wpływ.
Dzień dobry, Pani Mario. Także y, przygotowujemy dla Was, to dzisiaj taki, wpadłam na taki pomysł, zestaw pytań. Myślę, że możemy dobić do setki, czyli sto najczęściej, na, najczęściej zadawanych pytań przez naszych klientów, przez naszych obserwatorów, bo tak naprawdę te pytania tutaj, no nagrywam odpowiedzi na te pytania na TikToku już regularnie od września, czyli dziewięć miesięcy. No i wiadomo, wy często pytacie o to samo, <laughs> no bo nie każdemu się chce scrollować, czyli zjeżdżać tam na dół i sprawdzać te wiadomości, co było miesiąc temu, co było dwa miesiące, trzy miesiące. Ja sama czasami mam taką trudność, bo y, gdzieś wiem, że coś nagrałam, chcę kogoś oznaczyć, żeby on sobie mógł zobaczyć, ale to za długo trwa. No, takie szukanie, no wiadomo, jak ma się mało tych wiadomości, to łatwiej znaleźć, no ale jak codziennie są dodawane nowe wiadomości, no to jest ich już po prostu setki się już ich nazbierało, tych wiadomości, tych wideo. Także stworzymy dla <clears throat> taki materiał, nie wiem jeszcze, jak on będzie udostępniony dla Was, e, czy w formie i takiego e-booka do pobrania, e, czy będziecie może mogli go kupić. No w sumie nie wiem, muszę przemyśleć to, e, jak go będę chciała udostępnić, czy w ogóle będziecie chcieli takie coś mieć, bo nie wiem, czy to będzie dla Was ciekawe, żeby mieć zestaw tych pytań i odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania w temacie badania M P U, w temacie utraty uprawnień do prowadzenia pojazdów na terenie Niemiec. No, możecie mi dać znać, napisać tutaj we wiadomości, w komentarzu, czy taki materiał byłby przydatny. Bo, no wiadomo, jak macie jakieś pytania, no to czasami zadajecie te pytania, ale też nie zawsze chcecie może zadzwonić, a no a tak to będziecie mieć wszystko w jednym miejscu, no bo tych pytań w temacie badania M P U, w temacie odzyskania uprawnień jest masa, tak, masa różnych pytań. Będą, będzie to podzielone na kategorie związane, kontakt tutaj z Begutachtungsstelle, czy kontakt z Führerscheinstelle, z Wydziałem Komunikacji, czy tematy związane z jazdem pod wpływem alkoholu, narkotyków, punkty karne, czy w ogóle jak wybrać instytucję, gdzie się będę do bada-, jak wybrać ośrodek, gdzie się do badania będę przygotowywać, czy warto w ogóle się przygotować, jak wybrać miejsce, gdzie będę przystępować do badania M P U. Dużo, dużo, dużo różnych takich konstelacji tych pytań się pojawia i one się powtarzają. Także żebyście to mieli wszystko w jednym miejscu, no to taki dokument, myślę, stworzymy, bo uważam, że to jest fajny pomysł, ale nie wiem, co ty o tym myślisz. Czy będzie to dla ciebie przydatne.
Okej, dobrze. To co? W takim razie dziękuję za dzisiaj. To był taki szybki, nieplanowany live, ale pomyślałam, że odpowiem na te pytania tutaj na żywo. I jeżeli potrzebujesz jakiejś pomocy albo ktoś z Twoich bliskich, to napisz do nas na WhatsAppie. Numer jest podany w, tutaj w danych profilowych, pod, pod zdjęciem profilowym i przedstaw się, napisz, jak możemy Ci pomóc i jakie masz pytanie i napisz, kiedy możemy do Ciebie oddzwonić, kiedy masz czas, dzisiaj, jutro, w jakich godzinach, to, to wszystko będzie do zrobienia. Czasami dziesięć minut wystarczy, żeby mieć taką klarowność w głowie, jasność, żeby wiedzieć i nie siedzieć w takim napięciu, no a co teraz? Co mnie będzie czekało? Dostanę to skierowanie na M P U czy nie? Żaden list nie przyszedł, nie wiem co dalej, czekać, nie czekać, a może zapomną o mnie. No, no tutaj nikt o Was raczej nie zapomni. Dzisiaj też miałam um, rozmowę z panią mecenas. Um, tutaj klient miał jeden przecinek dziewięć um, nanograma T H C, dostał um, Bußgeld, czyli karę pieniężną, plus um, jeden miesiąc Fahrverbot, czyli zakaz jazdy przez miesiąc. Mm, I no, jeszcze w dalszym ciągu, słuchajcie, obo- obowiązuje um, jeden nanogram na mililitr T H C, czyli ta wartość graniczna T H C. Um, zostało już tutaj ustalone, że ma być trzy i pół nanogram na mililitr T H C w surowicy krwi, ale to prawo jeszcze nie, je, nie weszło w życie, czyli nadal obowiązuje, tutaj zgodnie z moją wiedzą, ten jeden nanogram, to znaczy wszystko, co jest jeden i powyżej, jest traktowane jako Ordnungswidrigkeit, czyli Ordnungswidrigkeit to jest wykroczenie. Od kiedy to wchodzi? Yy, nie wiem, po, pewnie kwestia tygodni, miesięcy, nie wiem, miesiąc, dwa. To myślę, że to jest kwestia już yy, niedaleka nasza przyszłość. Jeżeli to, to wszystko tak zostanie mm, zatwierdzone, jak jest napisane, no to jak, jak tylko będę wiedzieć o tych nowościach, no to tutaj od razu Wam nagrywam wideo, czy łączę się na live'ie. Um, tylko tutaj chcę o tych, no, no Wam wspomnieć o tym, że nadal to jest Ordnungswidrigkeit, czyli nadal jest związane to z karą grzywny i yy, i z zakazem jazdy na miesiąc. Także no, trzeba tutaj uważać na to, znać zasady, jak długo utrzymuje się na przykład T H C w ślinie czy w moczu. Też na ten temat nagrywam cały czas dla Was jakieś tabelki, wrzucam filmiki i tak dalej, że, żebyście te za-, odstępy zachowali i żeby ta jazda była jak najbardziej bezpieczna. Żeby się nie narażać na te konsekwencje, bo po co? No po co sobie, że tak powiem, utrudniać w życiu? Dosyć mamy <laughs> na pewno wiele różnych spraw i jeszcze tutaj jakieś dodatkowe konsekwencje czy kary. No nie jest to nikomu potrzebne. Dobra. Ja właśnie trzeciego lipca idę na szkolenie na temat Cannabisgesetz. Wraz z zespołem idziemy tutaj w trójkę, czyli to jest szkolenie online, ale po tym szkoleniu planujemy zrobić live'a i opowiemy Wam o tych rzeczach, które się dowiem, o tych nowościach. Właściwie no, dużo rzeczy też już wiemy, ale liczę, że zawsze coś ciekawego, zawsze można się dowiedzieć i tutaj też będziemy Wam przekazywać te najnowsze informacje. Także ja już kończę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnych live'ach.